D J Crawford in the mix.
Give me the magic, give me the passion, show me the love and show me the game. Let's get excited, don't ever hide it. Show the moment, whisper his name. Henrik Larsson. Henrik Larsson. Henrik Larsson. Henrik Larsson. Henrik Larsson.
Cześć, witajcie, z tej strony Beziowy. Dziś jesteśmy tak bardziej na planie drużyny Beziego.
Dawać mi tu do cholery dublera! O, siemka Bezi, już nagrywasz?
No.
Eee, w takim razie spierdalajcie z tymi dublerami, sam to nagram, bo mi jest hardkorowe koksu.
Na takie rzeczy.
Mm, no.
To było oczywiste od dawna.
Także ten. Jedziemy z tymi pytaniami.
To żadna tajemnica.
Pytanie pierwsze od użytkownika Koreon Koreon.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Jak się nazywa Dexter?
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Otóż, drogi Koreonie, e, pewnie myślisz, że Dexter nazywa się Dexter, lecz ja cię zaskoczę e, i po skonsultowaniu się z e, gronem e, naukowców, e, z jakimiś e, tam profesorami z uni- uniwersytetów e, najlepszych w kraju, stwierdziliśmy wspólnie, że Dexter nazywa się Walduś.
Ode mnie nie usłyszą nawet słówka. Nie mów, że to nieprawda. Ode mnie nie usłyszą nawet słówka. Nie mów, że to nieprawda. No widzisz, już mi lepiej. Co on wie o służbie?
No, myślę, że cię tym e, zaskoczyłem, a jeśli nie, no to trudno.
Nie mów, że o tym nie wiedziałem. Musi po prostu więcej ćwiczyć.
E, pytanie następne od użytkownika G M P L.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Lubisz w duszę? Czyli czy lubisz, jak się wzrusza, wzruszasz?
Sam tak mówiłem. Na takie rzeczy.
Hmm.
To było oczywiste od dawna.
E, ja się w to pytanie może nie będę mieszał, lecz e, zaprosiłem tutaj specjalnie, e, specjalnie do skonsultowania się na temat tego pytania, zaprosiłem tutaj do nas e, wykładowcę zoofilii na Uniwersytecie e, w Pierdolu Wyższego w Górniczej Dolinie, e, profesora Wrzoda.
To żadna tajemnica. To się kiedykolwiek zmieni? Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej. Ode mnie nie usłyszą nawet słówka. Nie mów, że to nieprawda.
Panie profesorze, czy lubi pan w duszę?
Jeżeli on sam tego nie widzi, to nie mogę.
<laughs> Ale będzie fajnie!
No, także drogi użytkowniku G M P L, myślę, że jeśli chcesz o tym porozmawiać, no to możesz śmiało pogadać e, z profesorem Wrzodem o swoich fantazjach erotycznych.
To rzeczywiście prawda. On myśli, że to takie łatwe. Nieprzyjemna sprawa. Co on wie o służbie?
E, kolejne pytanie od Laresę przedstawia.
Przecież wiadomo o tym od dawna.
Jak byś opisał swój profil psychologiczny?
Żadna wielka Sprawa.
Hmm, myślę, że tak.
Naprawdę tak powiedział. Tak, naprawdę tak powiedział.
Kolejne pytanie od Łukasz Wójcik. Czy kręcenie filmów uszczęśliwia?
To naprawdę nie mój problem.
Jeśli tak, to jak? No, drogi Łuk- Łukaszu, oczywiście, że kręcenie filmów uszczęśliwia.
Człowiek nie wie, komu wierzyć. Naprawdę w to wierzysz?
Jeśli uda mi się zrobić coś fajnego, coś, co ludzie docenią, co im się spodoba w większości, bo wiadomo, że zawsze się ktoś znajdzie, komu się nie przypasi, no to, no to wiadomo, że wiadomo, że jest satysfakcja, że zrobiłem coś fajnego.
To naprawdę nie mój problem. Naprawdę w to wierzysz? Przecież niczego nowego. Czy to się kiedykolwiek zmieni? Mnie to już nic nie dziwi.
A zresztą za każdym razem, jeśli osiągam, no powiedzmy to jakiś taki nowy poziom w montażu, że coraz cięższe rzeczy potrafię montować, to też jest taka satysfakcja, że potrafię coś takiego zrobić, bo kiedy zaczynałem je, pierwszy sezon drużyny jeszcze w Movie Makerze, to e, dla mnie normalnie nie do przejścia, czymś trudnym dla mnie były wtedy to jeszcze dob- zrobienie e, dobrych przejść jakichś e, i zresztą samych ujęć, czyli coś, co w sumie <laughs> najprostsze jest.
To było oczywiste od dawna. Mnie to już nic nie dziwi. Posłuchał niewłaściwych ludzi. Naprawdę w to wierzysz? Jeżeli on sam tego nie widzi, to nie mogę mu pomóc. Tak, naprawdę tak powiedział. Nieprzyjemna sprawa. No widzisz, już mi lepiej. Ode mnie nie usłyszał nawet słówka. Jeżeli on sam tego nie widzi, to nie mogę mu pomóc.
Teraz myślę, że u mnie już z tym tak źle nie jest i, i jakoś się z tym poprawiłem.
Nieprzyjemna sprawa. To naprawdę nie mój problem.
I zresztą cały czas, cały czas staram się jakoś nowych rzeczy uczyć i, i myślę, że wkrótce was jeszcze zaskoczę miło.
Przecież wiadomo o tym od dawna. Rzeczywiście prawda.
Kolejne pytanie od Łukasz Pietuchowski.
To naprawdę nie mój problem.
Czy odwiedziły cię kiedyś krasnoludki, które uważały cię za królewnę Śnieżkę?
Mnie to już nic nie dziwi. Całkowicie.
Czy jest pani królewną Śnieżką?
Jeżeli on Na tym polegać.
Hmm. No, w takim razie myśl, myślę, że mogę śmiało odpowiedzieć tak, że odwiedziły mnie.
To było oczywiste od dawna. Nie ma
Kolejne pytanie od Piotr Nowak. Czy masz w planach inne produkcje? Piotrze, oczywiście, że mam w planach inne produkcje. Otóż po ukończeniu y, drużyny Beziego zamierzam zrobić komedię pod tytułem Przygody Strażnika Michała. E, Komedia dokładnie jeszcze <laughs> nie mam, nie mam myśli, ile to będzie miało odcinków, ale będzie to tak coś, e, jeśli chodzi o wydanie odcinkowe, to będzie tak, tak jak był planowany Dek Egzorcysta, czyli w każdym odcinku nowa przygoda jakaś, że tutaj coś przychodzi, jakiś facet problem ma i pomagają. I no oczywiście e, przy tej pomocy będzie kupa śmiechu, mam nadzieję. E, kolejne pytanie od Miniksowaty. Skąd masz pomysły na machinimy? Mm, no, słuchaj. Pomysły na machinimy czerpię z czego się da. Głównie z, ze sketchów kabaretowych. To jest, to jest główna, to jest główna moja wena.
Też dużo czerpię z filmów, z komedii. Trochę też z jakichś filmów przygodowych i akcji, no bo jeśli ktoś oglądał całą drużynę Beziego od pierwszego sezonu, to wie, że w pierwszym sezonie oprócz jakichś, mam nadzieję, że dla was zabawnych sytuacji, było też sporo akcji nawet. I zresztą w drugim sezonie od następnego odcinka też będzie akcja. <clears throat> No i co jeszcze? Pomysły czerpię też z jakichś z życia codziennego, jeśli coś mi się śmiesznego przydarzy, coś co <laughs> myślę, że mógłbym wykorzystać, no to oczywiście bez wahania to robię. No parę pomysłów też na przykład zdobyłem na, będąc na konfie naszego studia Twierdza Paladynów Studio, gdzie no mogę wam śmiało powiedzieć, że że można fa- <laughs> fajnych parę pomysłów podłapać, no ale... No dobrze, następne pytanie. Od Xardas Film Studio. Lubisz filmy przygodowe z lat osiemdziesiątych i takie jak Indiana Jones? No, e, drogi Xardasie, oczywiście, że lubię. Już w drugim odcinku można było e, zauważyć w wejściu muzykę z Indiany Jonesa. W trzecim czy czwartym bodajże e, były też ten e, film, e, był muzyka ze e, Star Warsów. Wiem, że to nie przygodowy, no ale też stary. I ogólnie no te filmy to jest e, to jest naprawdę coś, kiedy coś takiego, że jak leci, lecą one w telewizji, nie mogę przegapić naprawdę. A jak przegapię, to normalnie smutno, smutno mi. Kolejne pytanie od Paweł Bok. Ile sezonów drużyny planujesz? No, drogi Pawle, ten sezon miał być ogólnie ostatnim sezonem drużyny Beziego. Więcej nie planowałem. Lecz możliwe, że dawno, w jak... dawno, w jakiejś przyszłości, bliskiej lub dalekiej, yy, zrobię trzeci sezon drużyny, osad- którego e, fabuła będzie się toczyła e, kilka lat po wydarzeniach z sezonu pierwszego i drugiego w, w odbudowanej w miarę Polsce. Kolejne pytanie od Lareseł przedstawia. Ile alfabet ma liter? Drogi Laresie, zależy jaki. I kolejne pytanie od Xardas Film Studio. Kim dla ciebie jest Xardas?
Na raz, dwa, trzy, teraz! Come on!
Put your hands up, put your hands up.
No, Xardas dla mnie na pewno jest e, uczciwym obywatelem, płacącym podatki i, ślato i płacącym też śladowy abonament, e, który wcale nie ma e, jakichś, e, mm, no powiedzmy, wcale nie ma jakichś e, takich, jakichś nie wiadomo jakich e, upodobań z zombiakami czy coś, nie, nie. E, o, o, oczywiście uczciwym obywatelem. No i to by były wszystkie pytania, jakie mi zadaliście. Myślę, że sposób, w jaki na nie odpowiadałem, wam się spodobał. Bo tak myślałem, że takie odpowiadanie na czarnym tle, tylko z głosem, będzie po prostu nudne. Więc żegnam was i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!